Jest, ale był ładny. Jest ten pstrąg. Witam was wszystkich na kolejnym filmie. Dzisiaj rzeka, która mnie naprawdę strasznie pozytywnie zaskoczyła. Celem były pstrągi. Po cichu liczyłem na e, kleniki i naprawdę połowione i to ilościowo już straciłem rachubę. Zresztą zobaczycie, e, kombinuję z przynętami i czym więcej kombinuję, tym, tym fajniejsze rybki. I dajcie znać, czy wy ganiacie teraz za kleniami. Na, na co łowicie? Ja łowię na gumy na takiej rzece. Brodzę sobie i idę pod prąd. O, ktoś dzwoni. No i zapraszam was na dalszą część filmu. Jest mały kleniuszek. Kleniuszek, łakomczuszek. Ale my chcemy... Uuu. Ale my chcemy coś... Coś większego. Ale... Oczywiście musiał tu obgryźć. Jest. Uuu. Klenioszek. Tylko teraz, żeby... Okej. Okay. <laughs> Kurczę, nie wiem, czy się nagrywało wcześniej. Przepiękny pstrąg przy nim przypłynął. Może jeszcze się skusi. Zobaczymy. Aj! Ale już był fajny, czterdziestaczek dobry był. No. Ciężko tu odczepić, bo... Okej. Okay. Nie, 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 nie. Tylko nie to. O, jest. Zmykaj. No nic, zobaczymy, czy, czy się skusi. O.
Aj, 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 aj. Był, był. Był, był. O. Jest. Jest. Nie, to jest klenik. I to ładny. Tutaj już chodź do podbieraczka. O, z takiej rzeki taki klenik to już fajna sprawa. Ale mówię wam, że tam jeszcze jest przepiękny. Naprawdę przepiękny. O, jak tu teraz wędkę. Okej, tak zrobimy. No i pokaż się. Patrzcie. Jest ten pstrąg. Jest pstrąg. Piękny. Okej. Wędka zostawiona. Nie no, tamten był jeszcze większy, to. Tamten był jeszcze większy, ale ten też już jest fajny. Mm.
No i kolejny klenik. Zaraz go odczepimy. Aż ty, aj ty, aj ty. Mocne mają te swoje żuchwy. A, się jeszcze pobudziłeś. Pokaż się. A, taki, taki kleniczek. Jest. <laughs> To są szalone kleniuszki. A, patrzcie. Liczę, że jeszcze jakiś pstrążek wpadnie. Opa. Tu pachnie, tu pachnie rybką. Jest. <laughs> Chodź tu, chodź tu. Klenioszku. Klenioszku, łakomczoszku. O, i papa. Duże nie chcą. E, tych już tu nie złowię. Nie ma bata na nie. Już są tu zacwane, już widzą mnie, więc... Ciekawe, czy zobaczycie ich. Patrzcie, będę szedł, może któryś będzie uciekał tu. Ale samo jest ich. O, jeden to już taki z czterdzieści pięć.
Jest. Jest. <laughs> Ojejku, jejku, jak tu teraz to... No więc podejdziemy tutaj pod brzeg. O. Wędkę wsadzimy tu. I go pokażemy. Pokaż się. To już się odczepił, to dobrze. Przynęta jest, jest. Ech. I tyle z pokazania. <laughs> Tylko odczepiłem. Rzut w to samo miejsce. I kolejny. No dziś jest klenio, kleniorado, dosłownie Eldorado kleniowe. I też puszczamy. Opa, super. Jest. Jest. <laughs> Ile ja już was dzisiaj złowiłem. No i jest piękny kleń w końcu. A, zobaczcie sami. O, to już jest pod pięćdziesiątak. Z takiej rzeki naprawdę cieszy. Ojejku, ale głęboko zażar. Trzeba szczypce wyjąć. Wam pokażę, na co on wziął. Za chwilę to nie uwierzycie. Dobra, pokaż się. Piękny klenik. Naprawdę piękny. Super rybka, dobra. Bierzemy i... <laughs> Chciałem ładniej, no ale niech wraca do swojego królestwa. I pokażę wam zaraz. Tylko tu się kurczę coś poplątało, oczywiście musi. Inaczej się udusi. O.
No taki kawałeczek. Ale cały już rozwalony, ale może znajdziemy jeszcze jakiś taki. I na to właśnie uderzył. O, na takie, takiego malucha. Hehe. Pstrągu. Ja się zastanawiałem, czy te klenie w ogóle pozwolą tu złapać jeszcze jakiegoś pstrąga. A tu patrzcie, jest. Ojejku. Dobra, tak tylko go wam pokażę, bo inaczej to ciężko. O, taka rybka. Już taki pod czterdziestaczek. Szybko go wypuszczam. A, i poszedł. <laughs> I stoi tutaj. Rewelacja. Są tu przepiękne klenie. Tylko, tylko im podać. Się wydaje proste, ale wcale nie jest. Jest, ale był ładny. Był ładny. Co za, co za Francja, no. Jest. Ale ładny. Ale ładny.
Co tu się wyprawia? No chodź, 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 pokaż się. A, jest. No, chyba, chyba większy od tamtego, chociaż porównywalny. Tu nic nie połamał. O, wędkę niech sobie. <laughs> Kurczę, przynęty już nie mam. O. Tylko tak go wam pokażę. Jest się za wiele, za wiele zadziało. O, już też taki. I tyle. A nie, jeszcze jest, patrzcie. Jeszcze jest. Jeszcze jest, jeszcze. Jeszcze jest nadzieja go pokazać. Dobra, zmykaj. <laughs> To jest to. Ja już będę kończył wędkowanie. Wyłowiłem się jak nigdy. Miałem jechać dzisiaj nad jezioro, ale nadawali jakieś wielkie burze i w ogóle. Doszedłem do wniosku, dobra, wybierz się nad rzekę, a w razie czego się gdzieś schowasz i da radę nawet przy takiej pogodzie połowić. No i jestem strasznie zadowolony. No ilościowo kleni to nie pamiętam, chyba nigdy tyle nie połowiłem co dzisiaj. Zresztą ja nie jestem kleniowy, nie nastawiam się na takie, na te ryby jakoś strasznie. Dzisiaj bardziej liczyłem na, na pstrągi, jakieś tam się pokazały, więc też cieszą. No przy takiej aktywności tych kleni raczej większy pstrąg to w jakimś holu od razu uciekał. No jednego to naprawdę fajnego pstrąga widziałem. Za chwilę później wziął inny troszkę, troszkę mniejszy. Więc zabawa była. Was pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych filmach, które będą pewnie teraz z jeziora. Pozdrawiam Was. Cześć.